Siema, witam Was Busiarz Wojtek. Witam, muszę okulary zakładać, żeby chronić po zabiegu oczy przed światłem. Chciałem Wam zaproponować w tym odcinku, a jest to tylko moja propozycja, jak zdrowo i energetycznie zjeść śniadanie, jakie yy, produkty wziąć godzinę, dwie godziny przed treningiem. Mam te produkty wszystkie przedstawię i łącznie z ceną. Co zjeść na obiad, żeby były węglowodany i energia. Jakie y, białko wziąć, najlepsza i najtańsza opcja. Mam ten produkt, pokażę. I jak zrobić naturalny izotonik. Mam te produkty, też pokażę i y, powiem, jak zrobić taki izotonik naturalny. A więc na śniadanie, żeby się nie opychać białymi bułkami, bo to nic nie daje. Tylko jak już to ciemne pieczywo, bułki ziarniste, ciemne, z twarożkiem, rzodkiewką, szczypiorkiem i koniecznie jakiś owoc, jabłko, banan, jakiś jogurt, żeby była, jakiś, żeby było jakieś białko, jajko, ewentualnie jakaś kiełbaska nietłusta. Ja na przykład robię sobie kakao, kawa oczywiście naturalna, bo ta rozpuszczalna jest szkodliwa. Robię sobie zupę mleczną z kaszą lub ryżem, do tego dodaję miód albo dżem według gustu i dosypuję musli lub musli z mlekiem, bo w musli mamy zboża, suszone owoce, czyli zdrowo i energia. To jest taka propozycja. Jak macie jakieś inne pomysły, to chętnie posłucham, obejrzę. Na obiad, dwie godziny przed treningiem, proste danie, nic skomplikowanego, kasza z mięsem, na przykład wołowym, lub ryż z kurczakiem, czyli kupuję fileta z kurczaka, kroję w kostkę, smażę z przyprawą, prawda, i mamy już ryż z kurczakiem i gotowy, dodaję z Biedronki sos słodko-kwaśny. Czyli mamy węglowodany i energię. Jak macie inne pomysły, to też chętnie e, posłucham, obejrzę. No i do tego zielepuchy jakieś, czyli pomidor, e, sałata, ogórek, może być ze śmietaną, według e, upodobań. E, jedzcie oczywiście czerwoną paprykę, ponieważ czerwona papryka ma więcej witamin niż cytryna czy cebula razem wzięta. No i dużo ma witamin oczywiście kiszona kapusta. Czyli musi być mięso, węglowodany i jakieś zielepuchy. Dalej, jakie produkty? Powiem Wam, że mega, mega jest różnica. Jak kiedyś tego nie brałem, a teraz jak biorę te produkty, które teraz pokażę, to naprawdę jest lepsze krążenie, lepsze ciśnienie, lepsza pompa, więcej powtórzeń, więcej siły, więcej serii, aż trening nie chce się kończyć i naprawdę trening Przebiega pozytywnie, lepiej, dużo, dużo lepiej. A mianowicie, każdy z nas zna kreatyna. siedemnaście złotych dałem w Action za taki pojemniczek dwieście gram. Tu jest miarka i nie znaczy, że więcej dacie kreatyny, to więcej mocy, bo kreatyna zatrzymuje wody i oczywiście jest więcej siły, ale jedna, dwie miarki wystarczy. Drugi produkt to kofeina w tabletkach. sześćdziesiąt tabletek kosztuje trzydzieści złotych. Nie kupicie tego w aptece, tylko w sklepie z odżywkami. Także polecam. Taka jedna tabletka zastępuje kofeinę tyle, co pięć kaw. Nawet jak ktoś jest zmęczony czy coś, to polecam. Jako drugi produkt naprawdę krążenie jest super po takiej e, kofeinie. I trzeci produkt, dwieście gram, e, cytrulina, pięćdziesiąt złotych. E, także wiadomo, ja tu nie będę wykładu robił, ale cytrulina, ktoś chce, to niech se poczyta. Daje mega pompę i e, mega siłę. Te produkty naprawdę poprawiają e, jakość treningu. I każdy z nas wie, że sok z buraków to energia. Więc jak się ktoś nie ma, bo nie chce mu się robić sok z buraków, to moja propozycja jest taki gotowy w słoiczkach, tam gdzie soki w Biedronce, sok z buraków, który jest pieprzem doprawiony, bardzo dobry, lub drugi jest też w Biedronce sok z buraków z jabłkiem, maliną na chłodniach, w chłodniach i takie coś polecam. Jako białko powiem Wam, że robiłem badania sobie po iluś właśnie tygodniach. <clears throat> Mam nadmiar białka, czyli mniej więcej jem to te produkty, co mówiłem, rano czy wieczorem jakiś ewentualnie jogurt i właśnie na, po treningu jako białko to serek z piątnicy. Najlepszy produkt, dlatego że widzicie, mam maks białka i jeden dwa na średni trening biorę i to wystarcza. Czytałem na jogurtach, na innych serkach zawartość białka o ma jedenaście na dwieście gram i to jest za trzy złote. Najtańsza, najlepsza opcja odnośnie białka, ponieważ jak patrzyłem, przeliczałem taki białko kupione w sklepie z odżywkami, to musiałbym na średni, średni trening dać dziesięć złotych na białko, więc nie warto przepłacać. Także polecam ten właśnie serek wiejski z Piątnicy. No i izotonik. Wiadomo, że są jakieś niebieskie tam w Biedronce izotoniki tego, ale po co sztuczne, jak można zrobić sobie naturalne. Czyli biorę kubek, wlewam sobie wodę albo jakiś tam energetyk. Ja tu akurat mam z Biedronki, czyli woda albo energetyk. Najlepszy energetyk oczywiście trzyma ceny Red Bull, bo jest najlepszy, największą ma moc i jest najbardziej naturalny. Czyli wlewamy wodę albo energetyk. Dodajemy oczywiście dużo cytryny.
Nie cukier, tylko miód, łyżka miodu do tego y, izotonika, bo w ogóle ja tu mam y, rzepakowy y, miód jest w ogóle na wszystkie schorzenia i słodźcie wszystko miodem zamiast cukrem i będziecie zdrowsi. No i sól, ale nie sól ta biała, bo ta biała sól to jest tak zrobiona, żeby się nam fajnie sypało z solniczki, a tam jest tylko dwadzieścia procent soli, a reszta to jest chemia. Sól kamienna oczywiście zdrowa i jest nam potrzebna. Czyli taką torebeczkę kupicie sól y, himalajska, różowa y, w eko. I taką łyżeczkę płaską, czy lekko czubatą od herbaty dajemy do izotonika. Sól, cytryna, miód izoton i mamy izotonik gotowy. Także polecam. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Czekam na Wasze propozycje różne. Chętnie obejrzę, posłucham, jeśli coś macie. Pozdrawiam Was, chłopaki, dziewczyny. Niech moc będzie z, z Wami i zdrowie, szerokości. Wbijajcie tam na YouTube Busiarz Wojtek. Więcej filmików jest i będzie. Dajcie suba, lajka. Dzięki, pozdro, cześć i nara. I jak zawsze, widzimy się, nie? A jak?